To zabieram się za naprawę tego samochodu i już Wam mówię dokładnie, co się teraz stało. Yy, mianowicie to, co tutaj u mnie jest przyczyną tego, że ten samochód nie odpala, czyli wkładam kluczyk. Znaczy teraz już odpala. Teraz już odpala, teraz już jak włożę kluczyk, o, przekręcam. O, to zapalają się tutaj wszystkie ikonki i teraz normalnie on odpaliłby, gdybym dokręcił teraz kluczyk dalej. Teraz akurat nie będę go w tej chwili uruchamiał, natomiast powiem Wam, co się stało, że on wcześniej nie odpalał. Mianowicie tutaj w kierownicy jest taka elektroniczna blokada kierownicy. To się nazywa Electronic Steering Lock, czyli E S L. I to jest taki moduł, który jest gdzieś tam schowany z tyłu, który ma wbudowany silniczek i ten silniczek, gdy się włoży kluczyk, to on otwiera rygiel kierownicy. Czyli kierownica normalnie jest odblokowana, można ją kręcić. Natomiast jak wyciągamy kluczyk, to ten silniczek opuszcza ten języczek, blokuje kierownicę i kierownica jest zablokowana tak jak u mnie w tej chwili, że jest zablokowana. I to, co się dzieje tutaj z tym silniczkiem, że ponieważ to jest silniczek starej generacji, silniczek szczotkowy, to on po jakimś czasie, tam po dziesięciu piętnastu latach po prostu te szczotki się zużywają i silniczek całkowicie pada. Jak silniczek pada, to on, jeśli w, w takiej sytuacji, tak jak u mnie, że on opuścił ten języczek, czyli zablokował mi kierownicę, silniczek jest padnięty, czyli nie jest w stanie podnieść tego języczka, natomiast przez to, że jest właśnie opuszczony, to ten moduł wysyła informację do stacyjki, że blokada kierownicy jest założona i silnika nie można odpalić. Teoretycznie. Teraz jak widzicie, u mnie się akurat odpala, ale to dlatego, że mam odłączony w tej chwili moduł i mam założony emulator rygla. Czyli to jest takie pudełeczko tutaj, które jest założone, które przekazuje informację do stacyjki, że samochód w tej chwili można odpalić, mimo że kierownica jest zablokowana. Normalnie on nie powinien się odpalić, gdy ta kierownica jest zablokowana. I teraz to, co muszę zrobić w tej chwili, to muszę wyciągnąć ten moduł, który mi tutaj blokuje, czyli ten pozbyć się tego języczka, który blokuje kierownicę. I to wcale nie jest takie proste, ponieważ ja muszę zdemontować całą kolumnę kierownicy, czyli muszę zdjąć kierownicę, czyli tutaj muszę zdjąć poduszkę, zdjąć kierownicę, odkręcić całą tą kolumnę kierownicy tutaj, to wyciągnąć i całość wyciągnąć z tego samochodu. I potem jeszcze będzie zabawa, żeby wyciągnąć ten rygiel, ponieważ on, on jest zablokowany, czyli właśnie ten y, taki ma język, taką śrubę ma taką grubą, która blokuje się w tej kolumnie. I y, tak naprawdę, żeby wyciągnąć go, to ja musiałbym znowu jakoś odpalić ten silniczek, żeby on cofnął tę śrubę i wtedy go mo- można wysunąć. A jeżeli tego się nie da zrobić, to trzeba po prostu wyciąć dziurę w takiej metalowej blasze, która blokuje wyciągnięcie tego bolca. Więc to trochę będzie zabawy, ale tutaj widziałem, że to się dość, dość prosto da zrobić przy pomocy Dremela, więc będę to teraz robił. Czyli to, co robię, to ściągam kierownicę. Tu, żeby ta kierownica była prosto, tak jak w tej chwili jest, to muszę sobie tutaj zaznaczyć flamastrem, tak żeby potem ją <laughs> założyć równo prosto. Ściągam kierownicę, odkręcam kolumnę kierownicy tutaj, czyli tutaj jeszcze muszę te wszystkie, nie, tego chyba tych plastików, tego chyba już nie muszę demontować. Tam muszę jakieś tam śruby odkręcić, tam są cztery takie torksy odwrotne, czyli na gniazda. Nie mam takich, takich akurat torksowych tutaj nasadek, ale to się odkręca przy pomocy teoretycznie nasadki dziesiątki, więc zaraz zobaczymy, czy ta metoda zadziała. Ściągam tą kolumnę kierownicy, no i będę wyciągał ten rygiel i pokażę Wam, jak to wygląda tutaj wyciąganie tego rygla, bo oglądałem się trochę filmów na YouTubie, więc wiem mniej więcej, jak to się robi. Będę to robił oczywiście samodzielnie po raz pierwszy. Teoretycznie to jest operacja na jakieś godzinę, dwie godziny roboty. I za to się teraz zabieram. Czyli pierwsze, co muszę zrobić, to muszę tak wyciągnąć, muszę licznik. Ten licznik tutaj siedzi na czterech yy, śrubkach, tam raz, dwa, trzy, cztery, czyli wyciągam licznik. No i wykręcam te cztery torksy, wyciągam kolumnę kierownicy, demontuję rygiel. Po demontażu rygla wkładam to wszystko z powrotem. Wszystko to muszę tutaj dokładnie tak założyć ten, tę kolumnę kierownicy, tak żeby tutaj ta kierownica była prosto, a nie krzywo. Tego się najbardziej boję, że tutaj mi się z tym nie, że będę miał tą kierownicę potem jakoś bokiem ustawioną, ale zaraz zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No jak to założę, no to już samochodem będzie można jeździć, potem jeszcze tylko założyć te plastiki. Tutaj nie wiem, jak, jak akurat te, te kanaliki do klimatyzacji, bo to akurat mi demontował te kanaliki spec, który mi założył emulator rygla. Nie byłem akurat przy tym, bo akurat miałem kola, jak on mi to robił, więc nie wiem, jak to się zakłada, ale też sobie jakieś tam filmy na YouTubie obejrzę, zobaczę. O, takie śruby, to są właśnie te śruby do, do demontażu, czyli taki odwrotny torx. I to podobno może odkręcić nasadką dziesiątką. Dobra, zabieram się za to teraz. To zaczynamy operację od zdjęcia poduszki yy, kierownicy i już to zrobiłem. Tutaj trzeba było z tyłu odkręcić dwa torksy trzydzieści, T X trzydzieści, tutaj, tutaj. To od razu wyszła ta cała poduszka i tu trzeba było odkręcić, tak, że odczepić takie dwa przewody, czyli ten i ten. One siedziały sobie w tych gniazdach. Tutaj był żółty, tutaj był ten, nie wiem co to, brązowy, tak. No i tutaj są te kabelki do łopatek. I teraz muszę odkręcić tego imbusa. I on będzie tutaj kłopotliwy, to jest ósemka, ale on jest bardzo mocno siedzi, więc tutaj chyba wezmę po prostu klucz udarowy i to kluczem udarowym odkręcę. To jest jednak imbus dziesiątka, a nie ósemka. Tutaj jest napisane osiem, nie wiem, co to oznacza. To jest imbus dziesiąt, imbus dziesiątka i teraz wkładam sobie ten imbus dziesiątkę i spróbuję najpierw po dobroci, czyli po prostu takim <laughs> długim kluczem i zobaczę, czy ruszy. To trzeba zrobić na dwie ręce, więc niestety tego nie nagram, ale trzeba przytrzymać kierownicę jedną ręką i drugą ręką tutaj spróbować odkręcić. Zobaczymy, jak puści, to puści, jak nie puści, no to wtedy biorę klucz udarowy. Puściło jednak. Musiałem tutaj się rzeczywiście trochę zaprzeć, ale puściło już. O, idzie. No i odkręcam. I idzie ta śruba. No to tak trochę nawet zdrowiej niż udarówką. Wyciągnąłem tę śrubę i teraz tutaj trzeba zaznaczyć, żeby potem odpowiednio tą kierownicę założyć, te ząbki, ale widzę, że to już jest zaznaczone. Nawet tutaj przyzumuję, o zobaczcie, że tu, gdzie jest takie szersze nacięcie, czyli tutaj, gdzie są ząbki, mamy to szersze nacięcie na dole, to tutaj mamy kreseczkę. Tu mamy dwie kreseczki po prawej, dwie kreseczki po lewej i jedna kreseczka też jest u góry, bo tam, tam jest, nie, nie ma tam nacięcia. Natomiast widać, że nie muszę tu nic dodatkowo zaznaczać, jest już zaznaczone, czyli muszę po prostu tak założyć, tak jak tutaj, czyli żeby ta kreseczka czarna była na tym rowku i te dwie kreski podwójne były po prawej, po lewej, więc fabrycznie jest to zaznaczone. Więc mogę teraz kierownicę już teoretycznie zdjąć. Idzie?
O, muszę to zrobić dwoma rękoma jednak, bo nie ściągnę jedną. Zdjęta kierownica, wystarczyło troszeczkę mocniej szarpnąć i, i zeszła. I teraz to, to w ogóle podobno, o, o dokładnie tak schodzi. Schodzi samo. I tu jest ta nieszczęsna kolumna kierownicy, którą muszę teraz całą zdemontować. Tu jeszcze jakieś kable muszę odłączyć. No i teraz muszę odkręcić tutaj te torksy. I one rzeczywiście odkręcają się na, na klucz, nasadkę dziesiątkę. Sprawdziłem tylko, że są wrednie dostępne. To jest jeden, tu jest drugi, jeszcze są tam dwa, tamte dwa są akurat łatwiejsze dostępne, natomiast ten, no to już jest, poluzowałem, tego już poluzowałem, ten się odkręca, ale do tego to nie ma za bardzo jak tam dojść, bo tutaj nie ma jak klucza włożyć żadnego, więc będę teraz kombinował, jak to odkręcić. Odkręciłem, proszę bardzo, lata już cała ta kolumna. Co zrobiłem? Użyłem tego urządzenia, czyli Bosch X O z taką nasadką <laughs> i tutaj udało mi się zrobić takie kątowe, kątową taką nasadkę. Założyłem sobie tutaj normalnie dziesiątkę i to wepchnąłem tylko od tej strony, nie od przodu, tylko od spodu. Tutaj się położyłem na plecach, tam wjechałem i bez problemu udało się te śrubki odkręcić. To są te. I tak, te dwie dłuższe były z tyłu, te krótsze były z przodu. I teraz to, co mi jeszcze zostało, to tutaj wjadę do środka. Tu muszę odkręcić teraz o tę śrubę, to jest znowu Torx i to już wtedy mi tutaj wszystko zejdzie i będę mógł wyciągnąć, ale tu już widać ten nieszczęsny rygiel. O, tam zobaczcie go. Zaraz, to jest to urządzenie, tam złapię ostrość. To pudełko, to jest ten nieszczęsny rygiel i to muszę wyciągnąć. Oczywiście do niego dostęp jest tutaj mega skomplikowany, ale zaraz jak to wyciągnę wszystko, to wytnę go w cholerę. Usunąłem już tutaj tego Torxa, to był Torx czterdzieści pięć i teraz ostatnia rzecz, to tutaj znowu mam taką zębatkę. O, ja to sobie lusterkiem podglądam. O, to dokładnie. I tu muszę też zaznaczyć znacznik, tak żeby mi tutaj akurat to weszło dokładnie w odpowiednie ząbki, tutaj akurat te, te frezy, żeby się zgadzały. Czyli tutaj akurat jest jeden, jest taki grubszy, nie wiem, czego tu będzie widać, bo tutaj ostrości nie mogę złapać. O, jakoś gdzieś on tutaj jest. No i tu muszę zaznaczyć na tej blaszce flamastrem, gdzie on powinien być, tak żeby to włożyć z powrotem. I to już wychodzi w ogóle bardzo lekko, bo pociągnąłem już to wyłazi, więc teraz idę po, flama-, po flamaster i robię ten znacznik i wyciągam tę kolumnę. Zrobiłem znacznik, nie wiem, czy to będzie widać. O, tutaj gdzie jest ta czerwona kreska. O, to tam jest ta, o, to tam jest ta grubsza, mm, ta, ten grubszy frez. No i mogę wyciągać kolumnę. Ojejku. Tadam, wyciągnięta. O, ciężkie dość. To jest to. I to, co się zablokowało, To jest ten element. I teraz widzicie, ten bolec tutaj wystaje. Ja to muszę teraz obciąć i cały ten E S L, czyli ten Electronic Steering Lock, wysunąć w prawą stronę. I wtedy się go pozbędę i będzie można już normalnie kręcić kierownicą i to z powrotem mogę zamontować i znowu będzie można jeździć tym samochodem. Więc teraz zabieram się za wycinanie tego bolca przy pomocy Dremela. Będzie fajna zabawa teraz. No tutaj wymaga to pewnych poświęceń. <laughs> Tak jak widać, nie wiem, kiedy sobie to zrobiłem. <laughs> Gdzieś się teraz ciąłem na ręce. Ale kolumna wyciągnięta! I teraz tutaj przygotowałem ją na podłodze i teraz idę po Dremela i będę ciął. A tu krew tryska z ręki. To wytłumaczę teraz, co trzeba dokładnie zrobić. Czyli to jest ten E S L, czyli ta blokada kierownicy. I tu jest taki bolec, który normalnie powinien się schować. On powinien wjechać do środka, ale ponieważ silniczek jest popsuty, to on się nie schowa. I jak go naciskam palcem, to on też się blokuje. Więc trzeba go albo obciąć, tylko oczywiście trzeba było go tak obciąć, żeby aż wszedł tutaj w tą dziurę, więc najłatwiej po prostu tutaj naciąć takie dwie kreseczki, tak żeby to wyjechało tutaj do góry i tutaj ten bolec, który blokuje kierownicę, ten języczek jest tutaj w środku, czyli on tutaj wchodzi w tę kolumnę kierownicy, o, i to ją blokuje. Jak to wyciągnę, to to już się będzie wtedy normalnie ym, ta kolumna kierownicy bez żadnego problemu obracała, czyli tutaj ta, ta ośka będzie się obracała. W tej chwili ona się blokuje tutaj o ten języczek, który siedzi sobie w środku i tego się trzeba teraz pozbyć. Sprzęt przygotowany, mam tutaj Dremela z taką końcówką, z taką tarczką do cięcia. No i teraz muszę naciąć tutaj i tutaj i to mi wtedy wyjedzie. No to pierwsza wredna śruba obcięta i teraz muszę zrobić tutaj te takie kanaliki, żeby to jeszcze lepiej tutaj wysunąć. Tak to wygląda teraz. Czyli wyciąłem tutaj już tu i z tej strony, ale jeszcze mi tutaj trzyma taki kawałek. Nie, nie ma tutaj po prostu łatwego dojścia, nie da się tutaj za bardzo tarczką dojść, żeby tutaj naciąć te dwie kreski, więc muszę się tutaj trochę męczyć, ale jak widać już końcówka i zaraz to będę mógł tutaj wysunąć. No i tak wygląda efekt finalny, czyli wyciąłem tutaj dziurę i teraz uwaga, idzie, wyszło. I to jest ten język, który blokował. <laughs> To jest to nieszczęsne urządzenie, czyli to jest ten E S L. To do kosza leci, a ja montuję po prostu teraz tę kolumnę kierownicy bez tego. I teraz uwaga, proszę bardzo, obraca się <laughs> bez problemu. W tej chwili się wszystko wraca. Mogę teraz zamontować, tylko tutaj muszę te znaczniki oczywiście pilnować tych znaczników. Tutaj są te nacięcia. Jest, o kurczę, jest jedno częście, nacięcie drugie. Dobra, zobaczymy, jak sobie z tym poradzę. Musi być prosto. Dobra, zakładam to teraz z powrotem. No i kolumna kierownicy zamocowana z powrotem, już bez tego elektronicznego rygla. No i to było trochę wredne tutaj, żeby to zamontować, ponieważ tak tutaj trudno było trafić ten frez, potem y, musiałem to przykręcić tą śrubę, ale potem te śruby, tu na dole jedna, tam druga i tutaj te trzecia i czwarta, <laughs> to trudno było tutaj w ogóle włożyć je, bo po prostu nie ma jak za bardzo tutaj dojścia. Ręce mi się tutaj łamały, ale w końcu to włożyłem, przykręciłem. No i składam już resztę do kupy, czyli zakładam tutaj te wszystkie plastiki.
I niedługo test. No i kierownica założona. Jeszcze tutaj muszę przykręcić poduszkę, bo ona jest jeszcze luźna, więc przykręcam poduszkę. Zakładam tutaj te, ten plastik tutaj na dole, czyli tą, tą pokrywę. Tutaj z tym będę musiał się pobawić jakoś, czyli z tym otwieraniem bagażnika. No i ten dekor tutaj, ten plasticzek, oto muszę założyć. I to będzie wszystko. I potem sprawdzam, czy <laughs> odpali ten samochód. A! Od razu uprzedzam z pytania. Odłączyłem akumulator, zanim odłączyłem poduszkę. Więc dlatego jest akurat maska otwarta, bo odłączyłem akumulator, bo jakbym tego nie zrobił, to potem miałbym tutaj jakieś błędy S R S. To tak uprzedzając właśnie potencjalne pytania z waszej strony. No i złożone wszystko. Kierownica zamocowana, przykręcona, poduszka zamocowana. Tutaj te plastiki wszystkie też założone, tamte kanaliki do wentylacji też założone. I teraz uwaga. No i blokady nie ma. I blokada zdjęta. E S L. I teraz chwila prawdy. Zobaczymy, czy ten teraz odpali. Jeszcze na wszelki wypadek nie zamykam maski. Uwaga. Przekręcam. Tak. I uwaga. No i działa. <laughs> Działa. I teraz kierownica. Proszę bardzo, wszystko chodzi. Wszystko chodzi. Naprawiony. pięć godzin mi to zajęło. Jest godzina szesnasta piętnaście, zacząłem o jedenastej piętnaście, pięć godzin naprawiałem, ale naprawiłem. Wyciągnąłem tego nieszczęsnego E S L-a. No i żona może już jeździć z powrotem tym samochodem. Ale się czuję teraz dumny jak paw. <laughs> Super. No i wybrałem się tym samochodem na przejażdżkę. Wszystko działa, bez żadnego problemu. Tutaj kierownica się obraca, samochód odpala bez najmniejszych problemów, więc naprawiony w końcu, ale super.